Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Bożena z Dortmundu.
O, Bożenko, czy wiadomo, co nas ostatnio rozłączyło?
Ja po prostu miałam głuchotę w telefonie, był naładowany, wyłączyło i koniec. A nie chciałam drugi raz dzwonić, bo inni też dzwonią, więc nie chciałam przeszkadzać. Nie?
Bożena, Bożena, wszyscy czekają na twój głos z Dortmundu.
Słuchamy
Tak, dawaj.
ciebie, Bożenko, jak telewizora, patrzymy jak w radio.
Dawaj, dawaj.
Dobra, zacznę od pozytywnej wiadomości. To, co z Chinami się dzieje, to, co ja mówiłam wam w zeszłym tygodniu, że jak oni ogłosili medialnie zwycięstwo Bidena, to demokraci potrzebują kasy, potrzebują wszystkie kraje okraść, więc szybko stworzono ten tak zwany wspólny rynek, wspólną strefę handlową z Chinami, gdzie weszło teraz 15 państw, to weszły państwa.
Tak. Mhm. Tak.
Zwróćcie uwagę, jaka jest różnica. Oni proponują państwa, a to, co proponują demokraci wtedy, ta CETA i tak dalej, to były koncerny, czyli to nie było już państwa, tylko koncerny chciały rządzić światem.
Korporacje. Korporacje. Korporacje, korporacje, tak.
Oni im w tej chwili zabierają wszystkie resursy, żeby nie mogli prowadzić wojny. Rosja weszła do Karabachu, to znaczy zablokowała powstanie, że Gruzja wejdzie do NATO, Azerbejdżan nie wejdzie do NATO i nie wejdzie także Armenia.
Tak. Tak. Do NATO, tak. Tak, tak jest. I to jest bardzo dobra wiadomość. I to jest bardzo dobra wiadomość, tak.
Drugie,
Bo
Rosja też weszła.
Puszynian to idiota proamerykański, tak.
Tak, on się schował w schronie w ambasadzie amerykańskiej, ale jeszcze jedna nowina jest.
Tak.
Kanał Sueski będzie teraz przez Rosjan pilnowany.
Mhm.
Oni podpisali teraz umowę z Sudanem i będą mieli pod kontrolą cały kanał Sueski, czyli tam też demokraci nie będą mogli tamtędy podróżować ani okrętami, ani niczym.
Tak, tak.
To, co się w tej chwili dzieje, to widzicie po prostu reakcję na to, że medialnie wygrał Biden. W Ameryce w tym czasie jest po prostu przerabianie Pentagonu. Tam lecą wszystkie głowy. Te wszystkie jednostki specjalne muszą się bezpośrednio meldować do sekretarza obrony. Nie ma już pośredników między nimi.
O mnie jak będziemy kończyć.
Mhm.
Nie ma pośredników między nimi. Jest czystka zrobiona w tak zwanej strefie cybernetyki. Tam też poleciały głowy dyrektor i jego zastępca.
To znaczy Trump czyści, tak?
I
Jeszcze, tak, tak.
Trump czyści, tak, my tu... Tak, on czyści teraz tymi nowymi ludźmi.
Mhm. Mhm.
Drugie, tutaj w tym Frankfurcie to znaleźli serwer, zamieszani są Pelosi, Clintony, ta Harris, jej mąż, on jest chyba nawet tam właścicielem tego programu.
Mhm.
I bardzo ważna osoba, w to są zamieszani Anglosasi. Oni mówią, że Partia Demokratyczna jest w ogóle tak jakby filią tej elity anglosaskiej. Także w tej chwili się bardzo dużo dzieje. Rosja będzie też czyściła wszystkich. Ja chciałam wam powiedzieć, że wy się martwicie tymi genderami i tak dalej. Zawsze jak się wynosi produkcję z jakiegoś kraju, nie można zaoferować ludziom nic, to się zaczyna sprawami seksu interesować, prostytucji i tak dalej.
Tak, tak, to wiemy, Bożena, to czujemy, tak.
To jest taki 20% tak, 20% marginesu.
Odwrócić uwagę, tak. Mhm.
Oni w ogóle nie zwracają na tych ludzi uwagi, ale demokraci będą mieli Problem z tym, bo jeżeli odetną ich od rynków, nie będą mieli kasy, to muszą wyżywić tych swoich tam agresorów, co wariują w miastach, a nie będą mieli surowców. Czyli gdyby nawet doszli do władzy, to bardzo szybko będzie wojna domowa. Prawdopodobnie to będzie się rozdzielało. Te Stany demokratyczne i Stany republikańskie będziemy mieli taką dwuwładzę, a tamte socjale po prostu padną na pysk, bo nie będą mieli z czego żyć. Także tak to się może zapowiadać. Ja nie wiem, ja chciałabym trochę skończyć z tymi flagami, bo wam obiecywałam, bo mi przerwało wtedy, a wiem, że niektórzy byli ciekawi. Ja tylko dodam, że ta flaga biało-niebieska, czerwona, poziome paski oznacza, że dany kraj nie może prowadzić polityki zagranicznej, może tylko prowadzić, tak jak w przypadku na przykład Polski, politykę zagraniczną Anglosasów czy Amerykanów. Tak, jeżeli mamy flagę pionową, tak jak mówiłam, to znaczy dany kraj może prowadzić politykę zagraniczną własnego kraju, czyli na przykład Francja. Jeżeli macie mocarstwo typu Chiny, najważniejsza flaga jest jednokolorowa. W lewym rogu musi być tak zwana ideologia. Chiny mają cztery gwiazdki, to oznacza komunizm. Nieważne, czy one są komunistyczne, czy nie, taka jest ideologia. Czerwona flaga oznacza, że mocarstwem stały się w wyniku rewolucji albo wojny. To jest nauka historyczna, trzeba dobrze historię znać. Drugi ważny pion jest flaga tak zwana euroazjatycka, którą reprezentuje Watykan. To są flagi biało-czerwone, czarne. Zielone są w krajach islamskich. Weźcie, zwróćcie też uwagę, że, bo byście mówili o Szwajcarii, pieniądz potrzebuje spokoju. Tam, gdzie jest pieniądz, wojen nie ma. Macie Singapur, macie takie inne państewka, tam nigdy wojny nie będzie.
Szwajcarzy mają na czerwonym tle biały krzyż, tak?
Tak, wcześniej tą flagę miała Genua, bo była Republika Genui i Wenecjańska. Wenecjańska to jest obecny City of London, a Genua była takim Watykanem. I Szwajcaria przejęła właśnie tą flagę. Polska ma biało-czerwoną, to znaczy, że w Polsce rozwiązują się wszystkie problemy, stąd tyle powstań, albo pokojem, albo wojną. Zwróćcie uwagę, że jak jest wojna, to zawsze to są Anglosasi czy Amerykanie, a jak jest pokój, to wychodzi papież z gołąbkiem, mówi, musicie usiąść do stołu, musicie rozmawiać. Właśnie jest jego taka rola, ale oni też zarządzają światem, nie oczywiście papież.
No dobrze, ale słuchaj, Niemcy od zawsze mają flagę, która jest jednak w poziomie, prawda?
Tak, ale oni się domagają tej flagi. Niemcy tak, bo Niemcy, pamiętam, oni przegrały wojnę, oni z tą flagą w ogóle mają problem tylko dlatego, że oni myślą, że jak nie będą u Anglosasów, to wróci im ta flaga biało-czarna, czerwona, że oni nie będą pod tym wpływem.
Tak, tak, cesarska, ale ona też jest w poziomie, ale ona też jest w poziomie, ta flaga.
Tak. Tak, ale w tej chwili zobacz, jaka jest sytuacja. W tej chwili mamy sytuację, że cała Europa, praktycznie te wszystkie kraje anglosaskie są pod kontrolą NATO i tych wszystkich organizacji anglosaskich, Bank Światowy i tak dalej. One są wszystkie niebieskie. Teraz mamy to, co się dzieje. To, co się stało teraz w Chinach, to znaczy, że Azja wchodzi jako kraj XXI wieku. Nie ma zgody, żeby było jedno mocarstwo zamienione na drugie, ale ona organizuje, że te kraje się będą zbierać pod płaszczem Chin i będą powracać z tego tak zwanego COVID-u z powrotem. Ktoś tam pisał, że w Australii już powrotem będzie wracać.
Będą wszystkie kraje się po kolei przyłączać do Chin, żeby odejść od Ameryki. Wtedy Ameryka może upadać, może tam być wojna światowa. Tu chodzi o to, żeby przejść z tego COVID-a, bo to COVID wywoływali demokraci i komsomolcy chińscy. W Chinach zrobiono czystkę, wyrzucono ich wszystkich, 20 ministerstw, wszystkie prowincje wyczyszczono, oni już żadnej tam COVID już nie mają i teraz chcą od nowego roku zacząć normalną gospodarkę. Także to, co się stało w Chinach, to będą się wszystkie kraje po kolei do nich przyłączały, bo to będzie wspólny rynek, żeby odejść od anglosasów i nie żywić tych pasożytów. Tyle tylko chciałam wam dziś.
Dobrze. Wiesz, my Polacy mamy problem, bo nie ma drugiego takiego państwa na świecie, gdzie opozycja i rząd jest tak zoologicznie proamerykańska.
Także ja widzę... Ale my zostaliśmy do tego, Wojtku, przymuszeni. Zwróć uwagę, że wszystkie kraje byłego tak zwanego tych państw socjalistycznych automatycznie od Układu Warszawskiego przeszły pod NATO. Nie mieliśmy w ogóle dyskusji.
Ja wiem, Bożena, ale nasza proamerykańskość jest jeszcze inna.
Zrobili z tych naszych...
Ona wynika z naszej emigracji wielkiej, wynika, mimo że przecież Polacy doznali urazu od Amerykanów w czasie II wojny światowej i po II wojnie światowej oddani zostaliśmy w pach, to jednak Polacy szczerze kochają Amerykę. Szczerze.
Ale podejrzewam, że to było w większości krajów. Zobacz, jak Ormian teraz napuścili.
Nie, Bułgarzy nie lubią Amerykanów. Nie.
Ale ja mówię Ormianie w Armenii, oni też ogłupieli, protestują.
A, słuchaj, Ormianie mają ogromną diasporę w Stanach. Więcej Ormian mieszka w Stanach niż w Armenii. Wiesz.
Tak, tak, ale zobacz, oni w tej chwili podpisali kapitulację, wiedzą, że mogli wszyscy zginąć, a chodzą na ulicę, protestują.
Tak.
Oni mają kilkanaście partii, a jest tylko 2 miliony ludzi. Też ich telewizja ogłupiła, obiecanki, cacanki, że ich przyjmą do Unii i tak dalej. Także w tej chwili to, co oglądacie, ja nie wiem, w Europie będzie też czystka robiona, bo oni muszą odsunąć demokratów, a tak jak ja wam mówiłem, od wszystkich źródeł, żeby nie mieli pieniędzy, żeby wojować po prostu na całym świecie.
Tak. A dobrze, Bożena, ostatnie pytanie. Bo dla mnie Kaczyński jest jednoznacznie związany z Obamą, z Clintonem. Tam podjął zobowiązania, on tam podjął zobowiązania.
Tak, tak.
Więc jak to będzie, jak to się przełoży na Polskę? Jak wyrokujesz?
Posłuchaj, te konflikty, które są w tej chwili Unii, są też celowo wywoływane. Dla mnie to jest zrobione w tej chwili po to, żeby się Unia rozpadła. Jak się rozpadnie, no to będziemy mieli to, że będą się rozkładać znowu na nowe bloki. Ja nie wiem, z kim się Polska ułoży, ale nikt nie...
Jak to z kim? Z Żydami.
Nie, Wojtek, ale nie dadzą 447 wykorzystać, bo to by było żywienie znowu tych demokratów. To będzie wszystko zablokowane. Oni nie mogą dać pieniędzy demokratom, oni muszą po prostu w Ameryce upaść.
Dobrze, niech tak będzie.
To jest dla nas szansa.
Bożena, trzymaj się, a i tak jest duży problem, co się z nami stanie, ponieważ...
Dziękujemy ci bardzo za telefon. I miłego dnia, Bożenko, jutro.
Bożena, trzymaj się.
Do usłyszenia.
Dzięki, dzięki, papa.
I tak jest problem, co się z nami stanie, ponieważ opozycja i rząd w Polsce reprezentują taką samą politykę zagraniczną. Taką samą. To jest w ogóle bardzo dziwne.